Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trochę Wolnego Czasu. Moi drodzy, to już ósmy odcinek na temat figurek Dragon Ball z klocków kompatybilnych z LEGO i to będą najlepsze klocki, jakie w życiu widziałem. I z tego powodu szczególnie właśnie chciałbym Was zaprosić do obejrzenia całego dzisiejszego materiału, bo te figurki naprawdę wyróżniają się na tle innych, tych wszystkich, które Wam wcześniej pokazywałem. To jest po prostu kilka poziomów, kilka leveli wyżej. I śmiem nawet stwierdzić, że figurki z, z LEGO nie dorównują poziomowi i jakości do tych, które dzisiaj zobaczycie. Więc szykujcie się na osiem naprawdę świetnych figurek, które Wam pokażę w tym odcinku. Także bez zbędnego rozgadywania się, zaczynamy! Na początek dumny książę Saiyan Vegeta w pełnej zbroi, którą pamiętamy z jego pierwszej wizyty na planecie Ziemia. Charakterystyczne niebieskie wdzianko, biały pancerz ze złocistymi elementami oraz białe rękawice i buty. Co ciekawe, figurka wyposażona jest w dwa świetnie dopasowane dodatkowe elementy zbroi. Dolny ubierany na nogi, a górny zakładany na tors. Minka jest jedna, ale moim zdaniem idealnie pasuje do drwiącej postawy Vegety z tamtego czasu. Na głowie zupełnie nowy odlew włosów. Być może zwróciliście już uwagę na nietypowe umięśnione ręce i dodatkowo nakładane elementy rękawic. Jest to ciekawa alternatywa dla zwykłych rączek z nadrukami. A skoro mowa o nadrukach, to zobaczcie, że nadruki są tu także na bokach figurki. Po zdjęciu elementów pancerza ukazują się szczegółowe nadruki zbroi przywodzące na myśl sagę androidów. Trochę szkoda, że nie ma drugiej miny, na przykład ze skauterem mierzącym energię ki. No ale za to ma bardzo fajną moc w ręce. Idziemy dalej.
Looks like you found a good fight. Mind if I cut in?
Następny na liście jest Piccolo. Figurka, którą jak pierwszy raz zobaczyłem, to aż zaniemówiłem z wrażenia. Na każdej części posiada szczegółowe nadruki. Jest też rewelacyjna plastikowa biała peleryna, która wygląda, jakby była powiewana wiatrem. Serduszko otrzymał też specjalny odlew główki ze spiczastymi uszami. I muszę powiedzieć, że ten poważny wyraz twarzy też robi robotę. Jako zwieńczenie na głowie jest idealnie pasujący turban. Po zdjęciu peleryny i nakrycia głowy możemy się bardziej przyjrzeć nadrukom. Tutaj macie zestawienie, jak wygląda figurka z peleryną i bez niej. Pewnie jesteście ciekawi, co to za dziwne nóżki. Są to specjalne nakładki na nóżki imitujące marszczenia spodni dresowych. Można je ściągnąć i figurka też będzie wyglądała dobrze, ponieważ nóżki mają niezależne nadruki. A no i moc przypominająca nieco szatański promień. Coś wspaniałego.
He's the one, the Saiyan of legend.
Kolejną figurką jest Broly, czyli legendarny Super Saiyanin, ale z tych wcześniejszych filmów kinowych, co można łatwo poznać po jego czerwonym stroju. Jak widać, Broly to wielka góra mięśni. Żeby podkreślić ich rozmiar, figurka otrzymała dodatkowy element – klatkę piersiową z barami. Jest też sporo błyskotek, jak naszyjnik, szerokie bransolety czy ozdobne buty. Po ściągnięciu większości dodatkowych elementów Broly wygląda o tak. Trochę jak w piżamce. Twarz jest jedna, ale za to bardzo udana. Na głowie z kolei dedykowane włosy w kolorze jasnozielonym. Dalej Beerus, czyli Bóg zniszczenia z siódmego wszechświata. Figurki tegoż zacnego jegomościa prezentowałem wam już w dwóch innych odsłonach. Jednak żadna z nich nie prezentowała tak wysokiego poziomu szczegółowości jak w tym przypadku. Świetne nadruki na torsie i innych elementach. Specjalne nakładane ubrania, dresowe nakładki na nóżki, umieśnione ręce i nowy odlew głowy. Z tyłu Beerus ma też oczywiście ogon. Bardzo podobają mi się proporcje tej figurki. Lecimy dalej.
I sense him nearby.
Rozstrzał tej serii, jak widać, jest spory, bo po Dragon Ball Z i Super mamy Goku S S J cztery z Dragon Ball G T. Potężna klata, powiększona dodatkowym elementem takim jak u Broly'ego, czteropak na brzuchu, rozgrzane do czerwoności futerko na rękach i plecach. Można powiedzieć małpi gaj. Niżej pomarańczowo-żółte spodnie z nakładkami dresowymi i czarne dedykowane dla tej przemiany włosy. Na umięśnionych rękach klasyczne jak na Goku niebieskie frotki, a z tyłu długi sajański ogon. No i to spojrzenie. Takie wiedźmińsko-Green Dayowe bym powiedział. A, no i dziesięciokrotne Kamehameha chyba. Wygląda to po prostu pięknie.
Do you really think that it would have made a difference, Bardock? I mean, really?
Następnie Bardock, czyli ojciec Son Goku. Charakterystyczny czarno-zielony pancerz w nieco lżejszej formie niż w przypadku Vegety. Nie ma naramienników, a na nogach zbroja jest subtelniejsza niż w przypadku Vegety, syna króla Vegety z planety Vegeta. Jak widzicie, Bardock też ma umieśnione ręce, a na nich czerwone frotki, którymi wciera pot z czoła i krew swoich poległych pobratymców. Walka z armią Frizy do łatwych przecież nie należy. Sądząc po mimice twarzy, Bardock wpadł już w furię i sieje spustoszenie w szykach wroga. Moc silna jest w jego rodzinie, jakby to powiedział mistrz Yoda. Figurka ma moim zdaniem jeden maluteńki minus. Trochę zbyt nisko osadzoną twarz. Wygląda, jakby była spłaszczona, ale tak poza tym prezentuje się świetnie.
Oh, come on. Where are you? The suspense is really killing me.
Był Bardock, to teraz pójdźmy do jego arcywroga. Imperator Frieza w czwartej formie, kiedyś znanej jako finałowa, ale teraz wiemy, że tak nie jest. Prezentuję wam tę figurkę z wielką radością, ponieważ jest to pierwszy udany minifig tej postaci. Świetne nadruki, rewelacyjnie dobrana kolorystyka. Twarz jest jedna, z delikatnie rozchylonymi ustami i niekrytym uśmiechem. Z ciekawszych elementów jest niewątpliwie górna część głowy, którą nakładamy na główkę figurki niemalże identycznie jak w przypadku mojej figurki Frizy, którą dawno temu ja sam własnoręcznie zrobiłem. Jak to mówią, wielkie umysły myślą podobnie. Jest też biały gruby ogon, a w ręku, jak widać, przeszywająca moc zabójczego lasera. Idziemy dalej. Na koniec Kid Buu. Ponownie mamy do czynienia z bardzo szczegółową figurką. Oczywiście Buu ma różową skórę, muszę pochwalić świetnie dobrany jej odcień i bardzo dobrze wycieniowany tors. Białe spodnie przepasane czarnym pasem ze znakiem Medżinów, ręce bez nadruków, ale kształtnie umięśnione. Wisienką na torcie jest twarz, która uważam idealnie oddaje charakter tej postaci w nieco poważniejszej formie, bo jak wiadomo Buu też się uśmiechał. Podobnie jak w przypadku Frizy, Kid Buu otrzymał nakładany element na głowę, który pasuje co do milimetra. Kawał dobrej roboty. To teraz przyjrzyjmy się całej serii. I teraz klasycznie pokażę Wam moją całą kolekcję figurek Dragon Ball z klocków, które zaprezentowałem Wam od pierwszego filmu. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszej serii, o tych ośmiu, moim zdaniem, fantastycznych minifigurkach. Chciałoby się powiedzieć Lego, ale to nie są Lego. Napiszcie w komentarzu, która figurka najbardziej z nich Wam się podoba. Mam nadzieję też, że ten materiał, mój film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze oczywiście tego nie robicie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!